Siema friki, jedziemy, jedziemy, jedziemy. A gdzie? No to pyk. 14 grudnia. Jedziemy do Warszawy na Daily Night z zespołem House of Death, gdzie zagramy w klubie Mechanik. Gdzie? A proszę bardzo, tutaj. Następnie kolejny przystanek. Skarżysko-Kamienna, Semafor. Tak, bardzo lubię ten klub. Lubię tam wracać. Mam nadzieję, że wy też. Zagramy tam z zacną ekipą, bo zespołem Six Saints. No, co z tego wyniknie, to zobaczymy. Więc koniecznie, koniecznie wpadnijcie na Hello Night. Nie było nas jeszcze w Czechach, tak więc wpisujecie Karwina, klub Hard Cafe. Tak się składa, że klub jest niedaleko w sumie granicy polskiej i odbędzie się rockowa walka. Tak, dwa polskie i dwa czeskie zespoły. No i na koniec Kraków, stolica królów, oczywiście, klub Gwarek, tak. I ponownie z House of Death. Jedziemy tutaj.